Pokażę Ci, jak zwiększyć FPS-y w grach i poprawić wydajność systemu. Dzisiaj skupimy się jedynie na usprawnieniu systemu. Wchodzimy w menadżer zadań i wybieramy zakładkę Uruchamianie. Szukamy programów, których nie potrzebujemy przy starcie systemu, a ich stan jest włączony i ich wpływ jest średni lub wysoki. Klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy Wyłącz. Samych FPS-ów może w grze to nie podniesie, ale zdecydowanie poprawi wydajność systemu. No to teraz kolejna porada. Z menu Start wybieramy Usuń pliki tymczasowe, a następnie klikamy Skonfiguruj czujnik pamięci. W plikach tymczasowych możemy ustawić usuwanie plików z kosza i nieotwartych plików w folderze pobrane np. co 30 dni. Teraz zjeżdżamy na dół i klikamy przycisk Oczyść teraz. Wykonaj to tylko raz, ponieważ ta akcja będzie się już działa.